始まり始まり。
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Masiarat i zapraszam was na dzisiejszy odcinek z gry, jaką jest EternalReturnBlackSurvival. Chyba, jakoś tak to było. Znalazłem ją ostatnio na Steamie i całkiem się wciągnąłem, muszę przyznać. Dosyć przyjemnie się w tę grę gra. Jest to połączenie... A, niestety to jest dodge'owo. Jest to połączenie takiego Battle Royale'a i League of Legends, można powiedzieć. Pójdziemy sobie Jackie pod yy, Daggera i pójdziemy pod Attack Speed.
かく れんぼの始まり始まり。
Yy, to jakiś taki build, który tam ostatnio sobie obczaiłem, bo sobie ostatnio tam próbowałem ostatnio obczaić jakieś różne buildy i to mi się wydawało całkiem sensownym buildem, dlatego tak się teraz buduje. No i cóż. Yy, mam nadzieję, że uda się może wygrać, może osiągnąć jakieś wysokie miejsce. No bo jest to Battle Royale, tak jak już wspominałem. Naprawdę dosyć przyjemnie mi się w tę grę gra. Ona jest darmowa oczywiście na Steamie. No jest taka, powiedzmy to, chillowa. Można tak powiedzieć. Chociaż też nie do końca. Ta gra jest ogólnie stosunkowo młoda, bo ona chyba wyszła w październiku dwa tysiące dwudziestego, czyli to było parę miesięcy temu. No i twórcy cały czas ją rozwijają, tak? Co dwa tygodnie wychodzi nowa postać. Także, także to dobrze, bo to znaczy, że twórcy się starają. Ja sobie zacznę z Factory, bo tam mam fajny start dosyć. Idę na Factory, na Chapel, bo mam już drugi tier broni, znaczy epicką broń. O ile oczywiście tym Factory znajdę to, czego potrzebuję, bo to różnie bywa, prawda? Bo to różnie bywa. No, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. No i co? Lecimy. Gramy, jak widać, Jackie. To jest jakaś tam podstawowa postać, która się dostaje za darmo, ale yy, dosyć przyjemnie mi się nią gra.
実験が始まりました。
隠れたかな。
Dlatego nią gram.
始めるよ。これを間違えたらあっちの 世 界だよね。
No i co? Teraz się jakoś tak w miarę... O kurczę, co to za lód? Czy tylko jednej baterii potrzebuję i będę mógł zmykać stąd.
開いた。
Dobra, i mogę już lecieć tam. No, poszczęściło nam się w tym meczu na pewno, jeżeli chodzi o lód początkowy.
いちいちこんなことしなきゃいけないの？
役に立ちそうじゃない？
Nie zdarza się to najczęściej, żeby tak od razu na początku już zdobyć takie itemy.
生存者が 死亡しました。
Teraz potrzebuję tylko...
綺麗な建物は嫌いじゃないけど、好 きでもないな。
Teraz potrzebuję tylko jeszcze piano wire. Będę mieć już brońkę epicką.
野生動物はなかなか言うこ とを聞いてくれな いんだから。
A to całkiem fajnie już. No nie chcę tej skóry dać, no. Um. No nic, ale dla samego expa i expa walki warto te kurczaki pozbierać i teraz mogę sobie zrobić już upgrade na epicki mieczyk.
しないで。練習にもならない。ないよりはマシなんじゃない？
I zabić gościa, który tam stoi.
こ れは珍しいんじゃない？さあ、思いっきり暴れちゃおう。
Gdzie on poszedł? Tam gdzieś chyba, tak? Nie, tam na dół.
私 に は合わない場 所だね。
Dobra, trudno. Mogę sobie to tam, to co tam mogę, to sobie porobię.
役 に立 ち そうじゃない？
I teraz potrzebuję Fabric Armor. I to, to możemy pójść na smeltery.
いっ ぷ ん後、航空補給物 資が 届きます。
I będziemy mieć już od razu też zbrojkę. Także git. Jeszcze do końca tutaj wszystkich w tej grze itemów nie ogarniam.
お と な しい子に は興味ない。
Ale myślę, że z czasem się ogarnie, także nie powinno być problemu. To tutaj znowu bez niczego. Nie wiem, czy to jest połączony? Chyba nie. Okej.
開け。
Nie jest. No, nie trafiłem jeszcze.
野生動物はなかなか言うことを聞いてくれないんだから。
O, jest Iron Ore.
役に立ちそうじゃない？こんなに静かなんて最高じゃない？
Cyk. Cyk. Ok, i mam zbrojkę.
新しい禁止区域が指定されました。
さあ、思いっきり暴れちゃおう。
Dobra, nice. I teraz tak, to...
生存者 が死亡しました。
Mm, czy jeszcze potrzebuję piano wire? Nie zebrałem, jak widzę, do końca. Tyle, ile potrzebowałem.
あんな いな。
Stąd jeszcze potrzebuję pióreczek.
人はどこ行っちゃったの？
Ale pióreczka to myślę, że gdzieś po drodze znajdziemy.
綺麗な建物は 嫌いじゃ ないけど、好きでもないな。
A nie, bo jeszcze nie mam tego, też tego e, bambusa. To mogę jeszcze poszukać tutaj trochę.
野生動物はなかなか言うことを聞いてくれないんだから。
Dobra. Może po prostu pójdziemy górą. To jeszcze to wtedy przeszukamy, co tutaj jest.
もういいかい。 <laughs> 見つけた。野生動物はなかなか言うことを聞いてくれないんだから。
No, meteoryt.
はっきり言っちゃおう。あんないな。人はどこ行っちゃったの？
Dobra, jest jeszcze piórko.
こ んな に静かなん て最高じゃ ない。
Tylko jeszcze tego bambusa nie mam. A, bo nie mam miejsca tutaj. Dobra, to mięcho wyrzucimy. O, długopisik. Poszczęściłoby się. Ja mogę hamburgera zrobić zamiast wyrzucać, ale już trudno.
くれるんじゃない？
いっぷんご、航空補給物資が届きます。
<laughs> Tam rybki. No to mnie na razie rybki nie obchodzą.
見つけた。
Tu jakieś coś. Tutaj coś.
開け。
Jest, dobra. Siup. Okej. Więc patrząc na to, to potrzebuję jeszcze tylko budków i tego pola. Pole mogę znaleźć w doku,
おとなし い子には興味ない。綺麗な建物は嫌いじゃないけど、好きでもないな。
templu i pondzie. Budki na uptown. To może najpierw pójdę po budki.
開け。
Potem się tym polem będę zajmować. Dalej mi jeszcze niestety brakuje tych piano wiresów. Ich zawsze brakuje zresztą.
新しい禁止区域 が指定されました。
Ale dlatego przeszukałem sobie ten uptown i mam nadzieję, że tutaj znajdziemy to, czego potrzebujemy.
た のかな。
Ktoś to też był niestety.
あんないな。人はどこ行っちゃったの？
Tak.
開け。
Nic nie ma. Pozabierali wszystko.
生存者が死亡しました。
No, bałem się, że mogę tego piano wire tutaj nie znaleźć. Okej.
ふん、いい感じの家だね。
Jednak się myliłem, znalazłem.
と素敵な人が住んでたのかな。
I bardzo dobrze, że się myliłem.
生 存者が死亡しました。
早く使ってみたいんだけど。
Dobra, kolejny piano wire. Sobie już skraftuję kolejny electronic parts i gites.
何が入ってるかな？
Dobra, mam zegarek, czyli będę mieć ten. A, y, a to jest na rękę.
いいんじゃない？もっともっと作ろ
Epickie. Okej, będę mieć budki też od razu. To git.
う。うわ、結構いいんじゃない？
A, mogłem pasywy zlevelować.
さあ、思いっきり暴れちゃおう。綺麗な家だけど人がいないんじゃ意味ないよね。
邪魔しないで。
No już ten attack speed się zaczyna robić przyjemny powoli.
練 習にもならない。何が入ってるかな？
Jeszcze ten pole, żeby mieć to. Czy ten bat to się nazywa. Okej, więc teraz tak, to stepek, to ja sobie tepnę na temple.
い っぷんご、航空補給物資が届きます。
あ
Siup.
そうね。
I potrzebuję y, short rod.
私は別に欲望をなくしたい わけじゃないからね。
Nice. Dobra. Czyli robimy tak i robimy sobie quiver. I jeszcze został nam tylko hełm.
これは珍しいんじゃない？
A do tego będziemy potrzebowali czapki i scyzoryka, znaczy nożyczek. Czyli to będzie szkoła, to się możemy tam tepnąć. Od razu.
何これ、壊れて るじゃない。
O, tutaj ktoś umarł.
つまんない。
Pusty. Siup, lecimy tu. I lecimy na szkołę. Aha, nie mam energii. To sobie może zrestuję chwilę.
逃げる時間をあげてるのよ。私が疲れたからじゃないよ。
Jeszcze parę mobków zabiję i będę mieć upgrade tego.
そ うね。私は別に欲望をなくしたいわけじゃないからね。
新しい禁止区域が指定されました。
生き残ったら勉強は誰に教えてもらえばいいの？邪魔しないで。練習にもならない。
生存者が死亡しました。
O, dostałem nożyczki. I jeszcze tylko potrzebuję o czapeczki.
何が入って るかな？
Nice, dobra. No, naprawdę ta erka mi przerwała robienie tego. Okej.
そろそろ緊張感持った方がいいんじゃない？
No dobra, także teraz jesteśmy już całkiem mocni. Jedyne, co nam pozostaje, to levelowanie. Tak de facto. Także tak to już jest. Tę koleżankę bardzo chętnie zabił.
何かを学ぶことってだけど不思議なことだよね。
生存者が死亡しました。
Bo to jedzenie? Nie patrzyłem nawet. Nie było.
みんなどこかな？開いた。邪魔しないで。練習にもならない。
いっぷんご、航空補給物資が届きます。
開いた。
E, także to jest no build, jak widać na e, pod on hit bardziej, jak, no, nie wiem, jak to nazwać w tej grze, tak.
生存 者が死亡 しまし
Nawet czy jak pod e, zwykłe ataki, nie pod kryta. Bo build pod też całkiem mocny na tej postaci, ale dzięki temu, że idę pod ten atak speed, jestem w stanie osiągnąć nawet dwa dwadzieścia pięć ataków na sekundę, co jest bardzo dużo.
何が入って るかな。見つけた。
Jakby nie patrzeć, to jest dosyć dużo atak speeda. Yy, więc no tak jest właśnie.
開け。
た。新しい禁止区域が指定されました。
A mogę to na to temple na przykład zobaczyć.
みん などこかな。
Otworzyć to pudełko epickie. Może tam jakieś... O, tu mamy koleżankę.
楽しいでしょ。始めようか。ちょっとだけ痛いかも。じわじわ一人ずつね。
生存者が死亡しました。生存者がじゅうにん残り ました。
Trzeba szybko zobaczyć, jakie ma akcesorium.
プ レ ゼントを開く気分。
Nic ciekawego.
この中では静かにしてなきゃならないルールでもあるの？
Dobrze. Więc kolejny przeciwnik z głowy plus trochę levela do walki.
けた。
殺さないでください。
楽しいでしょ。派手にいっちゃおう。
これこそが生存者が死亡しました。
Nawet nie zdążę odpalić niewrażliwości, zanim ją zabiłem. O, to bardzo fajne akcesorium, bardzo mi się przyda.
いっぷんご、航空補給物資が届きます。
Hmm.
私の優しさは、まあ、一気に殺してあげ るとこ ろかな。
Na razie niech zostanie tak. A tu jeszcze jakieś słoki.
どうかいいものが入ってますように。
To nic ciekawego.
開け。何これ、壊れてるじゃない。つまんない。
Hmm. No dobra. To tepnę chyba na chapel i będę się bić o ten legendarny... O, tutaj ktoś się właśnie zrespił.
逃が
痛そう。めちゃくちゃ痛いかもね。
誰かが連続キルを達成しています。
Jak widać, naprawdę spisuje się ten, ten build. Naprawdę dobrze sobie radzi. Tree of Life. Bardzo chętnie do czegoś wykorzystam.
新しい禁止区域が指定されました。
Mm.
そうね。私は別に欲望 を なくしたい わ けじゃないからね。
Tylko nie mam pojęcia, do czego miałbym to wykorzystać. Chyba na razie zostanę tak, z racji, że jeszcze nie ogarniam trochę tej gierki.
やった。
Więc nie wiem, do czego miałbym to użyć, no.
野生 動物はなかなか言うこと を聞いてくれないんだから。
Niestety, tak jest. Um, ale spokojnie.
派手にいっちゃおう。
Na pewno stanę się super dobry w tę grę i kiedyś będę prosem. I kiedyś jak będziecie oglądać mnie, to będziecie mieć wow, jaki on jest dobry.
何を作るところなの かな。どう せな らすっごい強い武器が欲しいな。
Mam nadzieję, że tak kiedyś będzie. Czasem póki tu jestem, to mógłbym zobaczyć, co tutaj legendarnego. Hmm. Ja bym chciał pod bardziej chyba na przykład pod extra normal attack damage. O. To jest two-handed sword. Ja używam niestety daggera na ten moment.
生存者が死亡しました。いっぷんご、航空補給物資が届きます。
Z tym się chyba nie chcę męczyć po prostu.
こ れを 間違えた らあっちの世界だよね。もっともっと早く。
Także levelujemy walkę.
何が入ってるかな。
Powoli, za niedługo będę czternasty level, a z nim kolejne wzmocnienie do mojej niewidzialności.
邪魔しないで。練習にもならない。
生存者が死亡しました。
派手にいっちゃおう。
誰かが連続キル を達成しています。
Dobra, kolejny zabity.
生存者がごにん残りました。
Kolejny radar. No co z tymi radarami tyle?
新しい禁止区域が指定されました。
Co tyle tych radarów, no? Restuję może na razie.
逃げる時間をあげてるのよ。私 が疲 れたから じゃ ないよ。
No, także jak widać, build się spisuje naprawdę dobrze. No, tych po prostu długo nie widziałem, dlatego mam takie levele pokazane u nich.
何を作るところなのかな。
Natomiast yy,
どうせならすっごい強い武器が欲しいな。
jak widać, na razie żyjemy i idzie bardzo dobrze. Tu mamy epicką skrzynkę, to sobie ją szybko otworzę.
病院で怪我してもすぐ 救 急治療 室に行けていいんじゃない？
Póki tu jest jeszcze żółta strefa.
どうせならもっと尖ってるのがいいのにな。
Zobaczymy, czy dostaniemy coś ciekawego. No, nic ciekawego. Tam jest to legendarne, mógłbym po to pójść w sumie. Póki to nie jest jeszcze zebrane.
気になるんだ った ら入っ てみる？
Tylko że jest duża szansa, że kogoś tam spotkam i to by był problem.
誰か が連続 キルを達 成しています。
Skoro się zabili, to jest duża szansa, że są tutaj gdzieś w okolicy i może jest duża szansa, że są obici.
一品は航空補給物資が
くれる？
No już tak szybki chłop. A on wziął to? Jeju. To słabo. Dobra. Mam y, niewidkę na drugim. Tam był ktoś tepował, kurde.
私には合わない場所だね。何これ、壊れてるじゃない。
Tu zwłoki leżą.
つまんない。
Hmm, nic ciekawego. O.
誰かがルミア島 を支配 しています。
O, chyba wygrałem właśnie.
最終生存者さんにんです。新しい禁止区域が指定されました。
PogChamp! Wygrana. Nie?
誰 かがルミア島を支 配しています。
Nie wygrana? Jeszcze ktoś żyje?
最終生存者ふたりです。
Tak, jeden typ żyje jeszcze.
プ レゼントを開く気分。
To jest akcesorium, prawda? Hmm. Nie wydaje mi się, żeby to było worth, nie, mimo tego, że to jest niebieskie.
プ レゼントを開く気分。ねえねえ、つまらないことはやめようよ。よーし、先に行こうかな。
Dobra, przytepnę sobie może na razie do faktory, żeby być już w bezpiecznym.
これを間違えたらあっちの世界だよね。
Być już w strefie, być bezpiecznym i móc się tutaj przykampić na kogoś.
何が入ってるかな。
A może nie tyle co przykampić, co teraz tak chciałbym na pewno odzyskać energię do fulla.
逃げる時 間をあげてる のよ。私が疲 れたからじゃないよ。
Chciałbym na pewno energię do fulla odzyskać i odzyskałem. I teraz będę szukać kolegi, który gdzieś tu się ukrywa.
びっくりした。早く。
Umieraj.
私に集中してくれない？
Umieraj.
もっと もっと。
Ja w ogóle nie leczę się. Ale skopałem.
何か錆びた音がするね。
Lepiej się wycofać. Nie miałem erki chyba w ogóle. A może miałem? Może miałem. Nie wiem, na razie będę uciekać i się wyleczę. Tyle co mogę, mam kurde słabe jedzenie. To jest duży problem tutaj w tym momencie.
逃げる時間をあげてるのよ。私が疲れたからじゃないよ。
いっぷんご、最後の禁止区域が指定されます。セキュリティコンソール周辺が臨時セーフゾーンに設定されます。
No dobra. Pora na walkę, część drugą.
ちょっとだけ痛いかも。びっくりしてくれる？楽しいでしょ？
Chodź tu.
切り刻んじゃおう。
私に集中してくれない？
Kurde no. Strasznie mnie kajtuje. Nie wiem, jak z nią wygrać.
何を作るところなのかな。どうせならすっごい強い武器が欲しいな。
Zależy, ile ona ma czasu w strefie.
逃げる時間をあげてるのよ。私が疲れたからじゃないよ。もっと早く派手にいっちゃおう。
To koniec. Nie, to nie koniec. Matko.
生存者が死亡しました。
Aj no.
顔は覚えたよ。
Niestety nie udało się.
次は ちゃんと切り裂いてあげる。
Niestety się nie udało, bo mama mnie kajtowała. Strasznie. Szkoda, bo było blisko do wygranej. Mogłem na nią tutaj nie skakać, tylko poczekać na te. Wtedy prawdopodobnie bym ją zabił, ale to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Ja was żegnam, cześć.